W historii świata ostatnie 100 lat zostanie nazwane Wielką Wojną. Wszystkie wcześniejsze konflikty wydają się drobnymi potyczkami prymitywnych plemion przy kampanii, którą przeprowadził król królów Settra. Całe cywilizacje i rasy upadły. Świat już nigdy nie będzie taki sam. Ci, którzy zgięli kolano, mogli dołączyć do Wielkiego Imperium. Resztę spotkała anihilacja. Niektórzy byli zbyt dumni, by się poddać i walczyli do samego końca. Ci zasłużyli na wieczny sen w wielkich nekropoliach. Inni w oczach Pana Pustyń nigdy nie zasługiwali na przetrwanie. Po nich pozostał jedynie piach i ruina. Krasnoludy biły się do ostatniego. Dziś ich szczątki zapełniają ciche krypty zamknięte w wielkich karakach. Elfowie zostali zgładzeni, nie licząc niewielkiej enklawy zamieszkującej rezerwat lasu Loren. Pozbawieni swoich przywódców Ariel i Oriona płacą trybut nieśmiertelnemu władcy. Wszelkie twory chaosu, mutanci, zwierzoludzie, szczuroludzie, smokoogry i upadli dawi zostali unicestwieni. To samo spotkało zielonoskórych, których wybito do nogi, a ich grzybnie wypalono. Ten sam los spotkał na koniec zimnokrwistych slanów i ich sługi jaszczuroludzi. Nastała era ludzi, tych żywych i umarłych. Będą od teraz żyć obok siebie. Śmiertelni, którzy tego zapragną, mogą od teraz poddać się rytuałom kultu pogrzebowego i doznać daru nieśmiertelności. Po zdobyciu ostatniej twierdzy chaosu na dalekiej północy, Settra powrócił do Nehekary na czele milionowej armii, ciągnącej tysiące wozów z łupami. Jednak najcenniejszą zdobycz wiozły wozy z czarnego marmuru pokryte złowrogimi runami, nad którymi unosił się czarny wiatr Magidar. 9 wozów i 9 ksiąg wielkiego nekromanty Nagasza. Po przybyciu do Czarnej Piramidy rozpoczęto z dawna przygotowywany rytuał. 9 wielkich kapłanów liszów czytało zaklęcia z 9 ksiąg, inkantując zakazane słowa nad sarkofagiem Setry. Nad Czarną Piramidą wybuchła magiczna zorza, potężniejsza od najmocniejszych zaklęć Kaledora czy nawet Lorda Kroka. Gdy przebrzmiały ostatnie słowa wielkiej inkantacji, wieko sarkofagu podniosło się i Pan Świata powstał. Jego ciało zyskało nieskazitelną, alabastrową powłokę i boską formę. Settra nie był już pierwszym kapłanem i królem królów. Spoglądał na swoich sługusów jako żywy Bóg. Wzniósł rękę i wyrwał nieśmiertelne dusze z ciał kapłanów liszów, posyłając je do królestwa umarłych, którego on teraz był panem. Następnie spalił czarne księgi Nagasza w spaczeniowym piecu wraz ze wszystkimi artefaktami, które zostały po wielkim nekromancie. Settra nie będzie dzielił się swoją mocą.
To nie był jednak koniec. Pycha i żądza władzy Setry są nieskończone. Po zgromadzeniu całej wiedzy wszystkich ras, zdobyciu wszystkich artefaktów, Setra rozpoczął największy projekt od czasów odejścia Przedwiecznych. Możliwy do zrealizowania tylko dzięki pracy milionów jego poddanych. Wielkie karawany prowadzone przez niebotyczne konstrukty, nadzorowane przez nekroteków, ruszyły w stronę biegunów świata. Potężne pilary wielkości wieży Hoeta, pokryte runami przedwiecznych, zaczęły podnosić się ku niebu. Wielkie armie dowodzone przez Setrę i Nebuseta toczyły nieustającą walkę z abominacjami chaosu, które wyłaniały się z niestabilnych portali. W końcu stare portale zostały ustabilizowane. Istoty z chaotycznej pustki odepchnięte poza Terrę, a Setra, tak jak kiedyś ze szczytów gór, spojrzał w dal, w nieskończoną przestrzeń niepodbitego kosmosu. Siema, tu Stary Dziad. To jest koniec serii z Setrą Nieśmiertelną. Mój pierwszy World Conquest od bardzo dawna w grach Total War. Zajęło to 223 tury. Udało się zrobić taki dodatkowy challenge, czyli nie przegrać żadnej bitwy, nie licząc oczywiście bitw w osadach, które no, po prostu musiałem poświęcić, bo nie miałem tam żadnych dużych garnizonów. Oczywiście nie grałem na trybie legendarnym, więc mogłem loadować, ale grałem na najtrudniejszym trybie bitew. To była naprawdę super zabawa. Kampania bardzo długa, bo zresztą World Conquest na tak olbrzymiej mapie po prostu musi zająć czas, a już to nie są czasy studenckie, że można całe nocki zarywać i napieprzać kampanię. Grało mi się bardzo fajnie, bardzo lubię Khemri, ale muszę przyznać, że sama armia w Khemri w Total Warze jest dosyć słaba. W porównaniu do tego na przykład jak mocne są siły chaosu i wielu innych frakcji, to Khemri wydają mi się słabe i wolne i właściwie w pewnym momencie przestają się rozkręcać. Bardzo ciężko jest powołać kolejne armie, trzeba tysiące, tysiące urn kanopskich i też wydaje mi się, że ich jednostki nie są OP. Oczywiście Deathball z konstruktów jest bardzo mocny, ale to już jest na tym etapie endgame'u właściwie każda frakcja może stworzyć taką potężną armię z jakichś potworów czy innych OP jednostek. Uważam, że Khemri są, szczerze mówiąc, dosyć słabą frakcją. Jednak to była super zabawa, mam nadzieję, że się Wam podobało. Dzięki wszystkim za to, że dotrwaliście do końca <laughs> tej długaśnej kampanii. Kończymy Total War'a Setrę. Czy będzie jakaś nowa seria? Napiszcie w komentarzach. Ja mam chrapkę na moda Divide and Conquer do Medievala, czyli po prostu grę w Śródziemiu. To wszystko na dziś. Do usłyszenia i trzymajcie się.